Środa, trzeci tydzień wielkanocny. W pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich słuchamy o tym, jak wybuchło prześladowanie po śmierci Szczepana i o tym, jak z powodu tego prześladowania pierwsi chrześcijanie pouciekali do innych miast, wiosek i rejonów i jak dotarli z Ewangelią do Samarii. Można by powiedzieć, że mamy taki mechanizm, że skoro zabili Szczepana i widzieli, że ani Pan Bóg jakoś nie stawił się za nim, ani nie zmartwychwstał, nic się im nie stało, to, to ich to po prostu rozochociło. Stąd słuchamy o tym, że Szaweł wtrącał do więzienia i że wybuchło wielkie prześladowanie. Zło, jak widzi, że może czynić zło, to ono się jeszcze bardziej rozkręca. A więc można by powiedzieć, że ta, ta niekarność czy niekaralność ze strony Pana Boga, czy nie, nie wymierzanie od razu sprawiedliwości, w jakimś sensie powoduje to, że, że to zło się rozrasta. Ale co się zaskakująco dzieje? Że razem z rozrastaniem się tego zła rozrasta się również dobro. Czytamy bowiem, że dzięki temu poszli oni do Samarii, między innymi Filip, i tam ten Filip dokonywał znaków takich, że z opętanych wychodziły duchy nieczyste, wielu sparaliżowanych i chromych zostało uzdrowionych i wielka radość zapanowała w tym mieście. A więc gdyby nie prześladowanie, gdyby nie ta trudna sytuacja, Filip może by nie dotarł w tym czasie, w tym momencie do tego miasta. Chodzi o to, żeby zrozumieć, że, że wtedy, kiedy jest źle i wtedy, kiedy cierpimy bardzo, kiedy zło, zło zbiera żniwo, to jednocześnie jest miejsce na dobro. Jednocześnie są ludzie, którzy przez to, czy pomimo tego robią dobro. Że owszem, tak jest Oświęcim, ale też jest mm, Maksymilian Kolbe, że jest głód w Egipcie, ale też jest Józef Egipski, że tam, gdzie wzmógł się grzech, tam jeszcze bardziej rozlała się łaska. Żebyśmy nigdy nie tracili nadziei, wiary w to, że pomimo jakiegokolwiek przeciwieństwa na tym świecie, pomimo jakichkolwiek prześladowań, jakiegokolwiek bólu, zawsze możemy z dobrą nowiną dojść i pójść tam, gdzie, gdzie nas Pan Bóg postawi. Psalm sześćdziesiąty szósty wzywa do chwalenia Pana Boga i do chwalenia za niesamowite dzieła Boże. No i tłumaczy w ostatniej strofie, co to za wielkie dzieła Boże Pan Bóg uczynił. Otóż morze na suchy ląd zamienił, pieszo przeszli przez rzekę. Co to znaczy? To znaczy, że opowiada o wyjściu z niewoli egipskiej, a przecież to miało miejsce kilkaset lat temu. A pomimo tego, że miało to miejsce kilkaset lat temu, to dalej wychwala Pana Boga za to dzieło. Bardzo często w Starym Testamencie mówi się o, właśnie o wyjściu z niewoli egipskiej. Bardzo często w psalmach też pojawia się ten motyw, tak jakby bardzo żyło, żył naród, naród tym, tym cudem. I można by sobie postawić dzisiaj pytanie, jakim cudem my żyjemy? Czy my też mamy w chrześcijaństwie taki cud, którym żyjemy, którym, za który chwalimy Pana Boga i uwielbiamy Go i często do Niego wracamy? Czy to jest zmartwychwstanie Jezusa?
Czy to jest cud nad Wisłą, czy to jest potop szwedzki i obrona Jasnej Góry. Jaki cud może osobistego swojego życia, czy życia społecznego, czy życia światowego jest dla nas takim dziełem absolutnie Bożym, które mówimy, to Pan Bóg zrobił, to Pan Bóg zrobił i dzięki temu niech będzie uwielbiony na wieki. Ewangelia Jana jest kolejną częścią, dalszą częścią mowy eucharystycznej Jezusa w Kafarnaum. Jezus tłumaczy uczniom, tłumaczy słuchaczom, że wszystko, co, co mu daje Ojciec, do Niego przychodzi, a tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę, ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby pełnić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. Tego, który przychodzi do Jezusa, Jezus precz nie odrzuci. Proszę popatrzeć, jaki to jest bardzo, bardzo prosty wzór na to, żeby nie być odrzucony przez Boga, żeby nie być odrzucony przez Jezusa. Trzeba przyjść do Jezusa. Przyjść do Jezusa. I może się tak zdarzyć w życiu, że mamy w sobie takie siły, które nas odciągają od Jezusa, odciągają od modlitwy, odciągają od spowiedzi, odciągają od Eucharystii, odciągają od myślenia o Jezusie. I trzeba sprawdzać siebie, swoje sumienie, czy nie rodzi się we mnie taki mechanizm, że nie lubię Jezusa, że nie chcę do Niego przychodzić. Jezus mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście obciążeni i utrudzeni. Nie ma takiego bólu, nie ma takiego grzechu, nie ma takiego draństwa, który by nas był w stanie oddzielić od Jezusa. Obyśmy nigdy nie, nie bali się do Niego przyjść, obyśmy nigdy nie myśleli, że nie powinniśmy do Niego przyjść, obyśmy nigdy nie, nie wpadli na jakiś taki głupi pomysł, że po prostu Jezus nie chce, żebyśmy do Niego przyszli. Chce, chce i czeka na nas. Róbmy wszystko, żeby każdy krok w naszym życiu, każdy krok również dzisiaj był chociaż jednym krokiem w stronę Jezusa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.